Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przebywał w jakimś miejscu na modlitwie i skończył ją, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas się modlić, jak Jan nauczył swoich uczniów. On rzekł do nich: kiedy się modlicie, mówcie: Ojcze, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto nam zawini. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, przebywałeś w jakimś miejscu na modlitwie. Zaczynałeś swoją działalność od modlitwy. To było na pustyni. My wiemy, Jan Chrzciciel też tak zaczynał swoją działalność od modlitwy na pustyni. I chcesz, byśmy też zaczynali naszą działalność od modlitwy na miejscu odosobnionym, bo tylko wtedy możemy Ciebie słuchać. I to właśnie jest takie miejsce tutaj, odosobnione, z dala od gwaru miejskiego, od tłumu. I tutaj się skupiamy, patrzymy w Ciebie i wsłuchujemy się. To, co mówisz, I też prosimy Ducha Świętego, którego nam zsyłasz ze swoim Ojcem, po to byśmy zrozumieli. Tak, Duchu Święty, bardzo Cię prosimy, podsuwaj nam myśli, byśmy rozumieli te słowa, jakie dzisiaj do nas kieruje Jezus Chrystus. Znamienne, Panie Jezu, kiedy skończyłeś, to wtedy z uczniów rzekł do Ciebie: Panie, naucz nas się modlić. Najpierw widzieli Ciebie, jak Ty się modlisz. I potem dopiero poprosili: naucz nas się modlić. I cóż to dla nas znaczy, dla nas rodziców, ale i dla kapłanów. Trzeba samemu się modlić, pokazać, że się modlimy. Nie trzeba się tego wstydzić. Tak, Panie Jezu, wstyd to jest coś, co towarzyszy tym, którzy zwą się być chrześcijanami. Wczoraj prowadziłem rozmowę. Przyjaźń prawie że zerwana przez to, że w pokoju nauczycielskim powiedziała ta pani, z którą rozmawiałem, że była w kościele i koleżanka obecna. Tak, byłaś w kościele, no nic nadzwyczajnego po prostu. Potem, że była bardzo zmęczona, to jednak pełna uznania, że potem wszystkim jeszcze było ją stać na to, żeby pójść do kościoła. Właściwie słowa uznania. Ale powiedziała to przed innymi nauczycielami w pokoju nauczycielskim. Coś strasznego. Jak śmiałaś? Jak śmiałaś mi powiedzieć przed innymi, że ja poszłam do kościoła. No chodzi do kościoła.
Tak, potrzeba świadectwa. Nie wstydzić się tego, że do kościoła chodzimy. Tak, starsi pamiętają te czasy, kiedy ludzie na stanowiskach nie odważyli się iść do swojego kościoła parafialnego, daleko wyjeżdżali. Wiele kilometrów, żeby tylko nie zobaczył ich ktoś, że chodzą do kościoła. I też nawet przygotowywali swoje dzieci do sakramentów świętych, ale nie można było. W swoim kościele parafialnym nie można było. No i coś z tego zostało. Coś z tego zostało. Dzisiaj jeszcze też wielu ludzi chowa się. Chodzą, przychodzą. A teraz myślimy o dzieciach. Najpierw przykład modlitwy własnej i dopiero wtedy dziecko zapragnie się modlić. Oczywiście to dotyczy też nas, kapłanów. Najpierw mają nas widzieć ludzie w kościele, na modlitwie. Tak. Przyjdą do kościoła, zobaczą modlącego. Tak, ja często wracam myślą z wdzięcznością do biskupa Pietraszko, który był proboszczem Kościoła Akademickiego Świętej Anny w Krakowie. Tam zachodziłem i często widziałem tego biskupa przed tabernakulum, bardzo blisko tabernakulum, klęczącego, modlącego się. I potem, kiedy głaszał kazania w niedzielę, ludzie zjeżdżali z daleka, żeby go słuchać. Ja nagrywałem msze święte wraz z jego homiliami, przegrywałem i koledzy klerycy chodzili do chorych. Tam odtwarzali tę mszę świętą z homiliami. I ja sam miałem tą przyjemność wiele razy słuchać tegoż samego kazania u chorych. Najpierw w oryginale, na miejscu, a potem wielokrotnie mogłem słuchać. Jemu zawdzięczam, mogę powiedzieć, styl głoszenia homilii.
Tak, tak. Panie Jezu, dziękuję Ci za taki przykład biskupa. Bardzo jestem Ci wdzięczny. No i bardzo chciałbym, bardzo chciałbym, żeby takich było więcej. I o to Cię proszę. Tak, bardzo Cię o to proszę w imieniu moich współbraci, żeby dali przykład. Oczywiście Kościół otwarty. Tak, Panie Jezu, Ty najpierw dałeś przykład modlitwy swoim uczniom. Zapragnęli, tak jak Ty się modlić. No i rzekłeś do nich: kiedy się modlicie, mówcie: Ojcze, święć się imię Twoje. Co to znaczy? To znaczy nie zaczynaj od swojej prośby, żeby Tobie się dobrze powodziło. Na pewno mamy wiele różnych takich potrzeb, bardzo wiele. A Ty chcesz, Panie Jezu, żeby najpierw święciło się imię Twojego Ojca. Tak, nie tylko to mówiłeś, ale pokazywałeś. Wielokrotnie dawałeś do zrozumienia, że Ojciec dla Ciebie jest najważniejszy. Tak. Przyszedłeś, bo Cię posłał, nie musiałeś, wyraziłeś zgodę. Przyszedłeś na ziemię. Przyjąłeś ciało ludzkie, które wcale nie jest doskonałe. To ciało, które Ty przyjąłeś z Maryi Dziewicy, jak nasze, doznające bólu, tak, to ciało nie musiałeś. Jesteś Bogiem. Jesteś Bogiem. Dlaczego? Bo Twój Ojciec z miłości do nas chciał, byś przyjął ludzkie ciało, po to, by nam pokazać, jak my ludzie mamy żyć, mając takie właśnie ciało, a nie inne, które podlega różnym ograniczeniom. Tak.
Mając takie ciało, możemy też święcić imię Twego Ojca na chwałę Ojca. W tym ciele uwielbiłeś swojego Ojca, idąc na krzyż. A wcześniej powiedziałeś, nie moja, ale Twoja wola niech się stanie w tym ciele. I tego nas uczysz. Wtedy, kiedy nam trudno, nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. Po ludzku to jest niemożliwe. Jest to możliwe tylko dzięki Duchowi Świętemu, którego otrzymujemy od Ciebie, Twojego Ojca, który nas uzdalnia do tego, byśmy to rozumieli, o co tu chodzi. Byśmy zrozumieli wielką wartość tego, czego po ludzku chcemy się pozbyć. Tak, Panie Jezu, mówiąc coś, mogę powiedzieć wbrew moim uczuciom, czysto ludzkim, bo to jest strasznie trudne. Tak. Ty poszedłeś na krzyż wbrew Twoim uczuciom. I to trzeba dzisiaj powiedzieć, jak trudno jest to przekazać, że nawet miłość czasem jest wbrew uczuciom. Jakże często ten temat jest w tych rozmowach z małżonkami. Kochać wbrew uczuciom. I wtedy, Panie Jezu, przepraszam Cię za te słowa, które wypowiadają o Ciebie, że jesteś okrutny, za dużo wymagasz. Tak. Oczywiście. Może nie do końca rozumieją to, co mówią, ale ja Cię przepraszam w ich imieniu i proszę w imieniu tych, żeby zrozumieli, że miłość to nie tylko uczucie.
To jest wola. To jest wola, żeby uświęciło się imię Twojego Ojca. Przyjdź królestwo Twoje, żeby uobecniać królestwo Twoje, żebyś Ty był blisko, a dokładnie, żebyśmy byli blisko. To jest tak, przyjdź królestwo Twoje, ale my też możemy powiedzieć, my do tego królestwa się zbliżamy. Właśnie w tej chwili jesteś tak bardzo blisko na wyciągnięcie ręki. Tak blisko jesteś. I kiedy Cię przyjmujemy w Komunii Świętej, Ciebie dotykamy. To jest dotknięcie się Królestwa Niebieskiego. I trzymamy Cię potem jakby za rękę, idąc w życie. Ty nas trzymasz. I tam, gdzie my jesteśmy, tam jest blisko Królestwo Niebieskie. Dzięki temu, że Ty idziesz z nami, jesteś obecny i wsłuchujemy się w natchnienia Twoje, Ducha Świętego, który nam oznajmia wolę Twoją i Twojego i naszego Ojca Niebieskiego. I teraz chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj. Dopiero teraz następuje prośba. Prośba o to, co jest do życia nam tutaj na ziemi potrzebne. Tak, mamy ciało. Ty, Panie Jezu, też, mając ciało, spożywałeś, ale też pościłeś. Tak, też zaczynałeś swoją działalność od modlitwy, od postu, a potem też spożywałeś chleb wraz ze swoimi uczniami. Nie tylko ze swoimi uczniami, ale byli też faryzeusze, widzieli, że jesz, jeszcze posądzali się, jak się to obiada w towarzystwie grzeszników. Jadłeś chleb, zasiadałeś do uczty.
Z takimi właśnie ludźmi, grzesznikami, byłeś obecny przy stole. Bo przy stole można wiele tematów poruszyć. I spożywając chleb, dawałeś świadectwo obecności swojej boskiej. I my też spożywać chleb mamy, ale nie o chlebie tylko gadać. Ale to jest okazja, żeby się dzielić. Żeby się dzielić tym, co jest potrzebne, żeby żyć. To jest coś pięknego, żeby zaspokajać ludzkie potrzeby, być blisko człowieka głodnego, potrzebującego. Oczywiście nie tylko chleba, potrzebującego czego? I przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto nam zawini. Czego ludzie potrzebują? Przebaczenia. Potrzebują przebaczenia, przeproszenia. A to jest bardzo trudne. Bo najpierw trzeba wiedzieć, za co przeprosić, co przebaczyć. I tak niestety, jeśli są te małżeństwa nieszczęśliwe, to często dlatego, że nie wiedzą, za co mieliby przeprosić. Za co? To normalnie się zachowują, a jego to denerwuje. I co, mam go przepraszać? Za co? Tak, Panie Jezu, od tego są przykazania, żeby ludzie wiedzieli, za co przepraszać, co przebaczać. Jakież to jest trudne. Jakież to jest trudne. Chciałoby się powiedzieć, czasami łatwiej jest podać człowiekowi chleb, ten materialny, aniżeli ten duchowy, jakim jest przebaczenie. Przebacz. Któż z nas jest bez grzechu?
Teraz nawet, kiedy pomyślimy o sobie, naszym życiu. Niech to będzie teraz kolejna okazja do tego, żeby Cię przeprosić, bo nigdy nie jest za dużo mówienia, upokorzenia się przed Tobą. Tego nie trzeba się wstydzić. Tak, Panie Jezu, to mówię we swoim własnym imieniu, a obecni tutaj też Tobie mówią po cichu. Przebacz. Ale też chcemy przed Tobą przebaczyć. Jeśli do kogoś czuję jakoś uraz, to w tej chwili przed Tobą, Panie Jezu, mówimy przebaczam. I chcemy potem przy najbliższej okazji dać temu wyraz życzliwości, uśmiechu do tej osoby. Tak, najpierw przed Tobą, a potem w obecności tych osób. I wreszcie nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Tak, i tutaj zawsze myślimy o tych pierwszych naszych rodzicach, Ewie i Adamie, którzy ulegli pokusie. Tak, i nas z nich zwalić wszystko. To wy zawiniliście, że teraz my popadamy w grzechy, bo taka natura jest nasza ludzka. Dzięki wam. Tak chcielibyśmy zwalić wszystko na nich. A tymczasem trzeba odczytać sens, dlaczego jest pokusa. I tutaj wracamy znowu do początku Twojej działalności. Kiedy przebywałeś na pustyni, byłeś głodny i wtedy diabeł cię kusił. Ciebie, Boga. I tutaj mówisz, właśnie, stałem się człowiekiem tak jak wy, żeby doświadczyć też pokusy, byście się ode mnie nauczyli, jak macie się zachować, kiedy się zbliży diabeł.
Skoro do mnie się zbliżył, to do was też. Ale jak macie się zachować? Dopuściłem go po to, żeby wam pokazać. Nie macie z nim pertraktować. On wiele obiecuje. Nie dać się. Nie dać się. Odsuwać go. I tak, Panie Jezu, my tego doświadczamy. Tak jak Ty obiecuje. Znamienne jest, że wtedy, kiedy jest pokusa wielka, tak mam doświadczenie z ostatnich godzin, pieniądze się znajdują. Kogoś ta osoba dostała 100 tysięcy złotych, a potem kolejna okazja, diabeł właśnie ma swoje metody, a pieniądz to jest taka piękna, piękna karta przetargowa, piękna, na którą ludzie łatwo dają się nabrać coś za coś. Panie Jezu, są to trudne sprawy. Mamy swoje potrzeby ludzkie. Tak, kiedy ten zły nam pomaga w ich zaspokajaniu, tych czysto materialnych, żebyśmy potrafili odczytać jego intencje. Tak. Oczywiście nie znaczy, że mamy pogardzać pieniędzmi, kiedy są potrzebne, nawet o nie prosimy, bo nie chcemy żebrać. Panie Jezu, to są trudne sprawy. To są trudne sprawy. Tak kusi ten zły. Ale jeśli będziemy modlić się tak, jak Ty nas uczysz, Ty jesteś większy, mocniejszy, tak jak i Twój Ojciec i Duch Święty. Tak. Dzięki Tobie, Duchowi Świętemu, Aniołom Stróżom, naszym patronom, Możemy dążyć do świętości, dążyć do świętości i żyć na chwałę Twoją, Ojca i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jaka była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.